Cześć, dzień dobry, mam na imię Marta, witam Was na moim kanale i dzisiaj przyszłam opowiedzieć Wam o tym, co przeczytałam w styczniu. Zapraszam. Styczeń czytelniczo był bardzo, naprawdę bardzo dobry. Było jedno potknięcie, jedna książka, która mi się nie podobała. To była pierwsza książka w tym roku i, i pomyślałam sobie, oho, dobrze, zaczynamy. Ale na szczęście pozostałe tytuły, że tak powiem, uratowały ten miesiąc i to no porządnie uratowały, bo były to naprawdę, naprawdę dobre książki. Książek ogólnie było pięć, mniej niż zwykle, no ale sesja, studia, egzaminy i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że już bez takiego przedłużenia zbędnego zacznę właśnie mówić o tej książce, która najmniej mi się podobała. I był to reportaż pod tytułem Jak biały człowiek, opowieść o Polakach i innych, autorstwa Oliwii Bosomtwe, czarnoskórej Polki, która zdecydowała się opisać życie właśnie czarnoskórych osób w Polsce. I o ile pierwsza, mniej więcej jedna czwarta, jedna trzecia, bliżej jednej czwartej wydaje mi się, była świetna, bo to po prostu były rozmowy z tymi osobami opowiadające o tym, jak żyje im się współcześnie w Polsce. Tak no, jak już, że tak powiem, te rozmowy się skończyły, to ja sama nie wiem, co się zaczęło, bo tam się zaczął taki historyczny miszmasz. Mam wrażenie, że autorka jakiegokolwiek połączenia między Polską a Afryką nie znalazła, to chciała to opisać. I tak dużo rzeczy tam wrzuciła, tak wymieszanych, tak chaotycznie opisanych. To, to było spokojnie materiału na parę książek. Spokojnie, nie trzeba było się spieszyć, ale to, jak to wszystko było tam chaotyczne, wymieszane, tutaj coś o prezydencie Ghany, tutaj coś znowu o jakiejś polskiej rzeźbiarce, tutaj coś o studentach, którzy przyjeżdżali do Polski na wymiany. To wszystko mogłoby być ciekawe, gdyby nie było potraktowane jako o, kolejna informacja, wszyscy muszą to wiedzieć, ciach, wrzucamy wszystko w jedną książkę. Takie miałam wrażenie. Do tego, jak już właśnie przechodzimy do tych fragmentów bardziej historycznych, to było tak siermiężnie napisane. Ja miałam wrażenie, że wiecie, ja czytam jakąś pracę magisterską czy coś takiego, co musi brzmieć mądrze, a, a niekoniecznie musi być przyjemne do czytania. No, książka była dla mnie rozczarowaniem. Być może wynika to z mojego podejścia do niej, bo ja się spodziewałam, że to właśnie będzie o tym, jak współcześnie e, właśnie wygląda życie czarnoskórych osób w Polsce. No tego tam było niewiele, za to właśnie było dużo takiego historycznego wszystkiego wymieszanego w przypadkowej kolejności. Strasznie, strasznie chaotyczne to było. Ja z czystym sumieniem tej książki polecić nie mogę. Natomiast teraz przechodzimy do książek, które polecam w ciemno. Wszystkim, na prawo, na lewo. I jakby mnie ktoś zapytał, czy hmm, ta książka, co o niej myślisz? Polecasz?
Tak, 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 tak. I dam sobie za nią małego palca uciąć, <laughs> tak to nazwijmy. I pierwszą z książek, które właśnie zachwyciły mnie w tym roku, było Pachinko. Pachinko, czyli koreańska saga rodzinna, powieść historyczna, która zaczyna się na początku dwudziestego wieku. Właśnie jesteśmy w Korei i po prostu poznajemy losy jednej rodziny. Taką główną, mam wrażenie, postacią, wokół której wszystko się gdzieś tam kręciło, była Sunja. Przepiękna była to książka. Ona była tak prosta i też to, co mnie w niej bardzo urzekło, to to, że jakieś wielkie wydarzenia, takie światowe, globalne, one często były sprowadzone do jakiegoś jednego zdania. Wszystko właśnie na rzecz tej takiej skali mikro, żeby pokazać rodzinę. To rodzina była tutaj najważniejsza, a nie to wszystko, co się wokół niej dzieje. Wiadomo, że to wszystko wpływa na to, jak, jak się żyje, bo no, do drugiej wojny światowej Korea była pod japońską okupacją, więc też były tam migracje między, między tymi państwami. Też Koreańczycy w Japonii byli takimi um, obywatelami drugiego sortu, nazwijmy to. Um, I, i to wszystko było w książce oddane, ale po prostu to, ile takich najprostszych jakichś ludzkich emocji, pragnień, tęsknot ta książka przekazuje, no coś wspaniałego. Potem jest takie słowo od autorki na samym końcu, w którym ona przyznaje się, że ona nosiła tę powieść w sobie przez trzydzieści lat. I to czuć. To absolutnie czuć, bo ja mam wrażenie, że żadne słowo, żadne zdanie w tej książce nie jest takim wypełniaczem, że wszystko jest dokładnie tam, gdzie ma być. Każdy przecinek jest na swoim miejscu, każde słowo jest na swoim miejscu, niczego tam nie brakuje i nic nie jest tam zbędne. Niesamowita książka, niesamowicie po prostu gdzieś tak dotknęła mnie tutaj w środku i, i chcę więcej takich książek czytać. Następna jest książka, którą przeczytałam w ramach bingo, styczniowego bingo, kiedy to czytaliśmy książki związane z polityką. I to jest Już nie żyjesz, historia bombardowań, czyli książka opowiadająca dokładnie o tym, co jest w podtytule. Historia bombardowań. Poczynając od samego początku, kiedy wymyślono maszyny lotnicze, od balonów de facto, aż po końcówkę dwudziestego wieku. I tutaj w tej książce autor wychodzi z takiego założenia, stara się udowodnić taką tezę, że bombardowania, że te akty bombardowań są niejako wynikiem kolonializmu. Są tutaj przytoczone bitwy, wojny, gdzie właśnie bombardowania mają znaczenie. I to wszystko wydaje mi się, żeby dowieść też tezie, że przemoc jest w człowieku i ciężko ją z człowieka wyplenić. To, co mi się też tutaj podobało, to um, powiązanie tej historii świata, tego, co się działo na świecie, z historią literatury, bo autor też przywołuje jakieś powieści, e, które opisują bombardowania, a które na przykład powstały dużo wcześniej, zanim jakieś takie podobne wydarzenie jak tam e, miało miejsce, więc człowiek gdzieś tam, zanim jeszcze te bombardowania de facto miały miejsce, to człowiek już gdzieś tam o tym myślał. Bardzo mi się to podobało. I wiecie, początkowo te opowieści może wydawały się abstrakcyjne, a potem w miarę upływu czasu, jak Ta abstrakcja w jakiś sposób zaczynała się spełniać, zaczynała się, wiecie, pojawiać, dziać, no to tej abstrakcji jednak było w tych powieściach coraz mniej. Trudna pod takim emocjonalnym względem była to przeprawa przez tą książkę, bo napisana jest bardzo przystępnie. To nie jest tak, że była trudna przeprawa przez te literki. Nie, on to tak, wiecie, tak trochę siadało na, na psychikę, że jeden człowiek drugiemu człowiekowi jest w stanie zrobić coś takiego, a w zasadzie, że kilka osób jest w stanie zrobić coś takiego mnóstwu osób. Bo, no bo w przypadku bomby to ofiary tutaj nie są liczone raczej w dziesiątkach. Naprawdę polecam. Jeżeli Was ten temat interesuje, to naprawdę polecam. Ona jest troszkę w takim moralizatorskim tonie, natomiast dla mnie to absolutnie nie była wada. No, uważam, że pisząc na taki temat trzeba trochę moralizować i trzeba wyraźnie wskazać, co jest nie w porządku, co jest złe, a nie, wiecie, pisać fakty, jakby to nie miało zrobić na, kogo, na kimś wrażenia, pisać jakieś tam fakty, statystyki. To wydaje mi się, że to nie jest, że to nie jest dobry temat do czegoś takiego. Jest to kawał po prostu takiej analizy nie tylko historii, nie tylko tych wydarzeń, ale też przemocy, po prostu przemocy. Następna książka, książka wspaniała, książka absolutnie cudowna, najlepsza w tym miesiącu. Książka, którą ja pamiętam, przeczytałam pierwszych parę, nie wiem, czy to rozdziałem można nazwać, pierwszych parę jakby tekstów, które się na nią składa i po prostu poleciałam ją kupić. I mówię tutaj o mojej żonie, która nie tańczy. Tytuł to jest Moja żona nie tańczy, um, czyli opowiadania Tove Ditlevsen. Wspaniałe, wspaniałe, cudowne. Ja czytając tę książkę, ja się czułam, jakbym tak zaglądała nie tylko komuś, wiecie, przez szparkę między firankami z ulicy, ale też jakbym po prostu zaglądała komuś gdzieś tu w duszę, w serce i po prostu wszystko to, co ten człowiek tak krył i chował i co być może chciał zachować dla siebie, jest po prostu wyciągane na światło dzienne i, i Tove Ditlevsen pokazuje palcem i o, tu, patrzcie na to. Wspaniałe to było. Zwykle jest tak, że w przypadku zbiorów opowiadań gdzieś tam parę, jedno, dwa, może trzy, e, zostają z nami jako te ulubione. Tutaj też mam ulubione, e, wiadomo, e, ale naprawdę wszystkie mają tak dobry, tak wysoki poziom. Tu nie było ani jednego opowiadania, które ja bym skończyła i stwierdziła, no dobra, to było najsłabsze, let's go, idziemy dalej. Każde jedno kończyłam, wow, nieźle. I nawet jak gdzieś tam w trakcie moje zaangażowanie w to, co czytałam, gdzieś tam spadało, to zakończenie potem sprawiało puf, wszystko to odwracało, wszystko, co ja sobie poukładałam, te cegiełki o tych ludziach, okej, o niej wiem to, o nim wiem to. Nie, przychodzi zakończenie i pach, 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 nie wiesz nic. Tak jak mówię, to jest idealny przykład książki, która daje nam poczucie podglądania. Podglądania tego, jak funkcjonują między sobą, dynamiki między bohaterami, ale też podglądania właśnie tego, co gdzieś tam w nich takie najbardziej skryte i bardzo tak wnikliwie daje nam po prostu poznać um, te osoby, o których czytamy. I to jest kolejna z tych książek, którą jeśli cenicie sobie moje polecenia, którą powinniście przeczytać, więc y, Biblioteki, księgarnie, nie wiem, Legimi czekają na Was. I ostatnia książka. W ogóle ten film będzie bardzo krótki, no ale też nie przeczytałam dużo książek, więc nie ma się co dziwić. I są to Cudze słowa Wita Szostaka. Książka, którą ja sobie zaczęłam i początkowo gdzieś tam, no tak nie podchodziłam do niej z jakimiś wielkimi oczekiwaniami, po prostu gdzieś tam mi się przewijały, czy to na YouTubie jakieś filmy o niej, czy właśnie gdzieś tam na Goodreadsach um, opinie pozytywne. Stwierdziłam, dobra, sprawdźmy to. Początkowo strasznie, strasznie zirytowała mnie jedna lektorka, która czytała pierwszą część, to była część od Weroniki, bo ona wstawiała przecinki tam, gdzie nie powinno ich być. I po prostu czytała to w tak nienaturalny sposób. Na końcu jakby to, to, to wszystko miało sens. To miało sens. Było to troszkę irytujące, natomiast ta Weronika um, pojawiła się na samym początku i potem na samym końcu. Natomiast sama ta książka to jest powieść szkatułkowa, która e, zbiera wypowiedzi, o ile dobrze teraz pamiętam, siedmiu albo sześciu? Siedmiu chyba osób e, na temat jednego Benedykta, który już na samym początku książki dowiadujemy się, że Benedykt nie żyje i właśnie te osoby tak już po jego śmierci wspominają. Wspominają go i to nam się właśnie składa na obraz, na wyobrażenie. To jest bardzo ważne w tej książce, że to, co opowiadają te osoby, to jest to, jak one tę postać zapamiętały, a nie to, jaka ta postać była de facto. To jest bardzo ważne w tej książce. I jeżeli będziecie ją czytać albo słuchać, i tak jak mówię, na początku ta Weronika, ona wstawia przecinki tam, gdzie ich nie powinno być. Natomiast potem, jak ona się pojawia na samym końcu, no to, to nagle ma ręce i nogi. I zrobiło to na mnie ogromne wrażenie, że, że w taki sposób w ogóle Wit Szostak zamknął tę powieść, stosując taką klamrę. Wspaniałe, to, wspaniały to był zabieg. Jeśli chodzi o opowieści, no to były osoby, których opowieści bardziej przypadły mi do gustu, były takie, które przypadły mi mniej. Najbardziej tak emocjonalnie do mnie trafiła opowieść Józefa. To był ojciec Benedykta. To po prostu były takie ciosy w wątrobę. Każda jedna, <laughs> naprawdę. Każdy jeden fragment Józefa to był, no, porządny po prostu, porządny strzał w łeb. Najmniej podobały mi się fragmenty Magdy, to była partnerka właśnie Benedykta, której to te fragmenty polegały na jakichś takich filozoficznych wynurzeniach, które czasem do mnie trafiły, ale raczej gdzieś tam stwierdziłam, no dobra, wiem, o co ci chodzi, move on, <laughs> jakby dalej, do następnej myśli. Gdzieś tam się kręciły w kółko. Te fragmenty najmniej mi przypadły do gustu, ale no też nie mogę powiedzieć, że, że były złe. To po prostu jest jakaś tam kwestia moich osobistych, subiektywnych preferencji. W ogóle też ta książka jest bardzo ciekawa i ja sobie tutaj muszę doczytać, bo wszystkie te osoby które się tam wypowiadały na temat Benedykta, one miały na imię Weronika, Magdalena, Józef, Jakub, Szymon, Jan. Jakby to aż krzyczy Biblia. To aż krzyczy Biblia. Tylko ja nie znam aż tak dobrze żywotów tych osób, w sensie w Biblii, żeby móc sobie to jakoś dopasować do tej historii, więc będę musiała sobie po prostu doczytać, um, doczytać po prostu żywoty tych konkretnych osób z tymi konkretnymi imionami. Zwłaszcza muszę sobie doczytać um, o Jakubie, bo właśnie Jakub, który był takim przyjacielem z dzieciństwa Benedykta, um, tam też się bardzo ciekawa rzecz w związku z nim dzieje w tej książce, której ja chyba nawet do teraz nie do końca rozumiem. To znaczy, wydaje mi się, że rozumiem zamysł autora, ale żeby być pewną, to właśnie muszę sobie poczytać o tym biblijnym <laughs> Jakubie. Jak możecie słyszeć z tej mojej opinii, ja książkę polecam. Dostarczę Wam i emocji, mówię tutaj właśnie o fragmentach Józefa, ojca Benedykta, ale też o fragmentach Jakuba, czyli właśnie tego przyjaciela z dzieciństwa. Czy to był przyjaciel z dzieciństwa? To już pozostawiam Wam do, do rozwikłania, do interpretacji. Dostarczy Wam zarówno emocji, dostarczy Wam zarówno um, jakichś właśnie takich filozoficznych e, myśli, jeżeli to jest coś, co lubicie, ale też przede wszystkim e, obrazów zwykłych, najzwyklejszych ludzkich relacji, bo to jest to, co ja lubię w książkach najbardziej. Po prostu patrzeć na ludzi i obserwować tę ich dynamikę, jak oni ze sobą się, się obchodzą, co tam się dzieje między nimi. I właśnie ta książka daje tego bardzo, bardzo dużo. I cóż, mówiłam, że ten film będzie krótki, bo i książek trochę mniej niż standardowo. Dajcie znać, co Wy przeczytaliście w styczniu, jaka była najlepsza książka, jaka najgorsza, w ogóle jak ten styczeń pod względem czytelniczym oceniacie, bo pomimo słabego startu u mnie styczeń był wspaniały. Każdą jedną książkę oprócz tej pierwszej polecam, wysoko je oceniłam, więc no nie mam na co narzekać i oby, jak to się mówiło, jaki styczeń, taki cały rok? Czy coś takiego? Nie wiem, nawet jeśli się tak nie mówi, to mam nadzieję, że jaki styczeń, taki cały rok. E, tymczasem Wam życzę miłego dnia, nocy, wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się.